Naszym gościem jest dzisiaj profesor Agnieszka Szuster-Ciesielska, wirusolog i immunolog z Katedry Wirusologii i Immunologii Instytutu Nauk Biologicznych Uniwersytetu Marii Curie-Skłodowskiej w Lublinie. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Pani profesor, nie wszystkie osoby po szczepieniach przeciw COVID-19 wytwarzają przeciwciała. Jakie mogą być tego przyczyny?
Może ja zacznę od takiej ogólnej informacji. Otóż każdy z nas zupełnie inaczej reaguje na powszechnie atakujące nas patogeny, chociażby wirusy. Czym się to objawia? Otóż jedna osoba bardzo łagodnie przechodzi przeziębienie, inna uważa, że to są bardzo gwałtowne objawy. Ktoś przechodzi SARS-CoV-2, COVID-19 bezobjawowo, inni mają łagodne objawy albo objawy ciężkie. To wskazuje na to, jak bardzo jesteśmy zróżnicowani pod względem właściwości takich osobniczych naszego układu odpornościowego. Wobec tego to samo dotyczy szczepień. Skoro tak odmienny sposób reagujemy na infekcje, również w odmienny sposób możemy reagować na szczepienia, chociaż szczepionki są produkowane w taki sposób i jest tutaj podjęte takie podejście, aby w jak największej ilości osób jednak tę odpowiedź wywołać. A więc podobnie w przypadku szczepionki przeciwko SARS-CoV-2 istnieje około 5% tak zwanych non-responders, czyli osób, które nie odpowiedzą prawidłowo na szczepionkę. Co więcej, tych osób jest znacznie więcej wśród grup ryzyka, czyli nowotwory, jakieś wrodzone niedobory odpowiedzi odpornościowej, biorcy przeszczepów. To tutaj ten odsetek braku odpowiedzi może sięgać nawet 50%. Dodatkowo u tych osób powiązane jest to z ponad 30% zwiększeniem ryzyka zgonu z powodu COVID-19. A zatem nie odpowiadamy wszyscy prawidłowo na szczepionki, ale nie jest to nic dziwnego w świecie wakcynologii. A co może być powodem? Powodem właśnie jest to zróżnicowanie odpowiedzi odpornościowej, która tak naprawdę zależy od naszych genów.
Pani profesor, bo brak odpowiedzi na szczepionki nie dotyczy tylko COVID-19.
Oczywiście, że nie. Jest szereg przykładów takich szczepionek, na które nie odpowiadamy prawidłowo. Takim klasycznym przykładem jest szczepionka przeciwko wirusowemu zapaleniu B. Tutaj szacuje się, że nawet do 10% osób nie odpowiada prawidłowo na tę szczepionkę, nie budując właściwej ochronnej odpowiedzi. Podobnie jest w przypadku szczepionki przeciwgrypowej. Tutaj no oczywiście ta szczepionka jest co sezon zmieniana i na nowo konstruowana.
I w związku z tym także zmienia się ten odsetek osób, które odpowiadają na tę szczepionkę, ale tutaj szacuje się, że około 60% osób odpowie na tą szczepionkę, więc tutaj widzimy, że te wartości są bardzo różne i tak w stosunku do SARS-CoV-2 jest to niewielki odsetek non-responders niż w przypadku innych szczepionek.
Czyli możemy powiedzieć, że szczepionka przeciwko COVID-19 jest stosunkowo skuteczną szczepionką.
Tak, w świetle tych danych, które dotyczą innych szczepionek, można powiedzieć, że tutaj jest najmniej osób, które nie odpowiadają na tę szczepionkę. Poza oczywiście osobami z grup ryzyka, ale ta reguła dotyczy absolutnie wszystkich szczepionek. Te osoby generalnie mają osłabiony układ odpornościowy i w znacznie słabszym stopniu będą reagowały na wszystkie szczepionki.
A czy my możemy wyłonić grupy pacjentów nieodpowiadających albo słabiej odpowiadających na szczepionki?
No na pewno najłatwiejsza jest to ta identyfikacja wśród osób grup ryzyka, bo to od dawna wiadomo, że one odpowiadają nieskutecznie na podanie szczepionek. Natomiast sprawa jest znacznie trudniejsza, jeśli chodzi o osoby, które fizycznie wyglądają i czują się zdrowo, a mimo to nie odpowiadają. Więc no tutaj powiedzmy w takim utopijnym świecie można byłoby badać wcześniej takie osoby, czy w ogóle charakteryzować ich układ odpornościowy, jak oni reagują na różne czynniki patogenne, no ale to obecnie jest to w ogóle nie do zrealizowania, a zatem wśród osób, które są zdrowe, a nie odpowiadają, nie możemy przeprowadzić takiej identyfikacji.
A inne grupy, które możemy zidentyfikować?
To inne grupy to właśnie osoby chore na nowotwory, biorcy przeszczepów, osoby, które mają już zdiagnozowane zaburzenia układu odpornościowego ze względu na przykład na pewne defekty odpowiedzi wrodzonej i nabytej. To są poszczególne mechanizmy, elementy, na przykład brak aktywności białek układu dopełniacza, to jest jeden z ważniejszych elementów naszej odpowiedzi wrodzonej. To tutaj też należy się spodziewać, że ta odpowiedź będzie słabsza. No i oczywiście cała grupa seniorów, co jest zrozumiałe, ponieważ wraz z wiekiem skuteczność naszej odpowiedzi odpornościowej po prostu spada, starzeje się tak jak i wszystkie inne układy naszego organizmu.
Pani profesor, jakie powinno być postępowanie w przypadku tych pacjentów? Czy powinny być częściej zalecanie badania poziomu przeciwciał, może zalecenia dotyczące dawki przypominającej? Co tutaj możemy zrobić?
Ja powiem na przykładzie szczepionki przeciwko wirusowi zapalenia wątroby typu D, bo tutaj też oczywiście jest ten nawet, tak jak powiedziałam, do 10% osób nieodpowiadających.
Scenariusz podawania tej szczepionki mieści się w 6 miesiącach, bo to jest dawka ta pierwsza, później po upływie miesiąca i po upływie dalszych 6 miesięcy. Nie ma zalecenia, aby osoby, które korzystają z tego rodzaju szczepień, badały poziom przeciwciał, dlatego że ona uchodzi ogólnie za w miarę skuteczną, ta szczepionka, ale wiadomo, że część osób nie odpowiada, a poza tym wraz z upływem czasu skuteczność tej odpowiedzi spada. To jest absolutnie normalne i ta prawidłowa taka reakcja dzieje się to nie tylko po szczepieniach, ale przede wszystkim po infekcji. Zaraz po infekcji mamy wysoki poziom przeciwciał, aktywną odpowiedź odpornościową, która z czasem słabnie. Tak jak powiedziałam, to jest absolutnie naturalny przebieg po szczepieniach i po infekcji. Ale pewne osoby muszą mieć stale wysoki poziom ochronny. Mówię tutaj o lekarzach, mówię tutaj o osobach pracujących w systemie opieki zdrowotnej, którzy kontaktują się z pacjentami. I tutaj istnieje możliwość zbadania poziomu przeciwciał. Jeśli on spada poniżej pewnego progu, to takie osoby są doszczepiane. I podobny scenariusz można wprowadzić, a nawet jest wprowadzany u osób z grup ryzyka, które wiadomo, że tę odpowiedź mają niedostateczną. Tutaj po tym pełnym cyklu zaszczepienia, po tych 3 dawkach, można jeszcze po określonym czasie podać 2 dawki przypominające w odstępie miesiąca. I jeśli rzeczywiście u tej osoby w dalszym ciągu nie będzie przeciwciał, to deklaruje się opisuje się tę osobę jako nieodpowiadającą, czyli non-responders. Nie znam w tej chwili protokołów, one nie zostały w tej chwili jeszcze opracowane, upublicznione, jak należy postępować z osobami, które nie odpowiadają prawidłowo na szczepionkę przeciwko SARS-CoV-2. Bo w tej chwili wiemy, że jest już dostępna w Polsce szczepionka, dawka przypominająca przeciwko SARS-CoV-2 dla osób, które były w pełni zaszczepione po upływie 6 miesięcy, ale też tutaj nie ma obowiązku badania przeciwciał. Tym bardziej, że do tej pory nie został w tym przypadku określony tak zwany minimalny poziom przeciwciał chroniących, a więc nawet zbadanie poziomu przeciwciał nie daje nam odpowiedzi, tak każdemu indywidualnie, czy ja jestem wystarczająco chroniony, czy też nie. A w związku z tym, jak należy postępować z osobami, które nie przyjęły szczepionki, przepraszam, które przyjęły szczepionkę, ale nie wybudowały odporności. W tej chwili nie ma tutaj jeszcze protokołów postępowania.